Szanowni Państwo, wyszedł pierwszy numer nowego kwartalnika historycznego, ale także społeczno-politycznego Magna Polonia. Magna Polonia to efekt ambicji, ale i ciężkiej pracy zespołu, który może się rzeczywiście pochwalić pięknym efektem, bo Magna Polonia jest bardzo ładnie wydana, bo Magna Polonia ma też zestaw ciekawych artykułów, ciekawych również autorów. Wśród tych autorów zresztą odnajdą Państwo także i moją skromną osobę. A bez wątpienia to środowisko, które wydaje Magna Polonia, to środowisko polskich patriotów i to jest najważniejsze. Zachęcam więc do lektury, a szczegóły na temat nowego pisma można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka magna polonia kropka org. Oto okładka tego nowego pisma, bardzo piękna, z obrazem Matki Boskiej Ostrobramskiej. To jest właśnie to nasze dziedzictwo, które będziemy kultywować także w tym piśmie, będzie ono obecne.